Wykonałem rozkład na Polskę, na przyszłość Polski, jako odpowiedź po prostu na te różne pytania ludzi, którzy nie rozumieją tego, że na moim kanale wystarczy wejść w sekcję wideo, trochę ruszyć głową i po prostu poszukać, tak? Wszystko jest tam sklasyfikowane. No ale teraz na koniec po prostu ta przyszłość Polski dla tych, co się najbardziej boją, tak? Że to, co się będzie u nas działo w stosunku do wydarzeń na świecie. Tak więc to, co wyszło, ja to wszystko tutaj akurat sobie spisałem, by nie pominąć po prostu żadnej z tych wizji, tak? Ale już przechodząc do konkretu, to pierwsze co, epidemia sraczki rozpocznie się na południu Polski i tak jak Wisła płynie, trafi po 5 miesiącach, no może nawet krócej, po 2 miesiącach do morza. To będzie duża epidemia sraczki. Naprawdę całe południe Polski będzie zasrane kompletnie. Trzeba będzie po prostu dostarczać rolki papieru toaletowego z Niemiec, z zachodu. Czerwony Krzyż nawet będzie pomagał w tej kwestii. Kolejne co to już pomijając tą epidemię sraczki, to pojawi się człowiek ze szklanym okiem, który na rynku w Krakowie będzie właśnie ludzi zamieniał w żaby, więc będzie również siał tym sposobem strach i terror. Ludzie powinni właśnie tutaj, to będzie człowiek jakby taki zakapturzony, ze szklanym okiem, o jakichś zdolnościach. Kolejne to Białoruś jednak zaatakuje Polskę gumowymi misiami, co spotka się z brakiem odpowiedzi z naszej strony. Społeczeństwo będzie się buntować, jak to, dlaczego. Kolejna tutaj już też wizja. Księża w Polsce, duchowni, otworzą pierwszy klub muzyczny LGBT, gdzie nawet heteroseksualni będą mogli bez granic stukać się w dupki, tak, i bez ograniczeń spełniać swoje fantazje seksualne. Kolejne to już z pogodą. Trafiamy w naturę, drodzy Państwo. Lato w Polsce wydłuży się o kolejne 30 lat, a stare piece i nowoczesne ogrzewanie będziemy mogli tylko i wyłącznie podziwiać w muzeach, na obrazach, na zdjęciach. Zima będzie wyłącznie mglistym takim wspomnieniem.
Bałwany na śniegu lepione. Ludzie będą opowiadać o śniegu, a dzieci będą stukać się w głowę, że rodzice są nienormalni, że to wymyślają, dlatego będą zaciągać ich właśnie do takich miejsc jak muzea, takie ośrodki jakby wspomnień tego, co było, jaki mieliśmy klimat. Dalej, zakłady psychiatryczne w całej Polsce przejdą na pracę zdalną, starając się kleić pęknięte i puste dzbany. Dużo pracy, dużo pracy służba zdrowia będzie miała tutaj akurat w związku z tą dziedziną życia, nie? A kolejne też, i to bardzo ciekawe, pingwiny z Majorki dotrą do Bałtyku i wejdą ostatecznie do Sejmu, zakładając nową partię polityczną. Dzięki temu Platforma i PiS naprawdę przestaną istnieć. Zaczną rządzić pingwiny, wyznaczając pingwiny, które wyznaczą jakby nowe granice, nowe takie jakby zaczną tworzyć jakby nowe układy z wilkami, z owcami. Kolejna tutaj akurat wizja. Naukowcy z Polski dokonają odkrycia na skalę globalną, że faktycznie pod ziemią nie dociera słońce, a ziemia faktycznie się kręci. To będzie naprawdę niesamowite odkrycie. NASA przyzna Polsce tak zwaną złotą malinę jako formę nagrody w stosunku do tego odkrycia. Kolejne, co ujrzałem, kulturowo widzę wielkie zmiany, które wprowadzą porno na wyższy poziom, a wszelkie wynaturzenia moralne będą biły rekordy normalności w naszym kraju, drodzy Państwo. Kolejne już to są dwie ostatnie takie, bo naprawdę tutaj złożoność akurat tych trzech rzeczy była niesamowita, ambiwalentna. Dojdzie do karambolu w Polsce na jednym z krytych lodowisk pod Zakopianką. Ludzie zaczną naprawdę wykopywać wszystkie łyżwy, jakie możliwe, żeby oczyścić teren z tego karambolu. I ostatnie W co wszyscy na pewno wierzymy, nadchodzą Mistrzostwa Świata w Katarze. Miałem wykonać po prostu tu już wizję adekwatnie osobną, ale postanowiłem to połączyć w całość jako taki mały bonus. I już na sam koniec całkiem poważnie. Polska zdobędzie Puchar Świata w Katarze w 2022 roku, w tym jeszcze roku. A przechodząc już autentycznie do samych rozgrywek, bez owijania w bawełnę, to Polska zajdzie w Katarze w tych Mistrzostwach Świata, które rozpoczną się praktycznie już niebawem, bo pod koniec listopada tego roku, zajdzie bardzo wysoko, naprawdę bardzo wysoko i szanse mamy ogromne nawet, by dojść do półfinału. Na pewno ćwierćfinał tutaj też był widoczny, tylko że w stosunku do tego typu rozkładów, które były wykonane już bardzo dawno, nie dziś, bardzo dawno wstecz, to wychodziło ewidentnie, że Polska wyjdzie ze swojej grupy. Pierwszy mecz, jaki rozegramy, to będzie mecz z Meksykiem, który według Tarota wskazuje, że przegramy ten mecz, nie zdobywając żadnego punktu, że poniesiemy prawdopodobnie porażkę. Mam nadzieję, że błędnie to odczytałem, jako że jestem fanem piłki nożnej. Kolejny mecz z Arabią Saudyjską to już bezsprzecznie wygrywamy. Tarot ukazał 3 punkty. I ostatni Polska-Argentyna. No to szanse na zwycięstwo są, ale bardziej mi się tu ukazywał remis. Remis taki bardziej między remisem a wygraną Polski. Może chodzić o drugą połowę, że pod koniec drugiej połowy wpadnie, nie wiem, jakaś wyrównawcza bramka. Bynajmniej podsumowując, Polska naprawdę w Katarze na Mistrzostwach Świata w piłce nożnej 2022 roku sięgnie wysoko i mam nadzieję, że powtórzy ten sam sukces, jeśli już taki, jaki miał miejsce w roku 2016, gdzie mieliśmy szansę na półfinał, a w rzutach karnych przegraliśmy wówczas z Portugalią, a tamtejszym mistrzem Europy. Jeśli ktoś nie wierzy, może sobie po prostu wejść w internecie, poszperać, poszukać. To Portugalia w roku 2016 była mistrzem Europy, stała się mistrzem Europy, a dodatkowo nas wyeliminowała i przekreśliła nasze szanse na dostanie się do półfinału. Tak więc tutaj Katar bardzo dobrze, bardzo wysoko. To powinniśmy być po prostu dumni z naszej reprezentacji, tak czy siak, bo naprawdę sięgniemy bardzo wysoko. Szanse są ogromne. Kto wie, że tutaj, żartując wcześniej, to wspomniałem, że wygramy Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Oczywiście każdy sobie tego życzy, kto jest fanem piłki, ale szanse mamy. Szanse na to mamy i mam nadzieję, że ich nie przekreślimy. Tak więc dla tych, co nieustannie w komentarzach pytają, co dalej z Polską, co z Polską, ja zaznaczę. W linku poniżej znajdziecie link po prostu do całego zbioru wszystkich nagrań, gdzie każdy rozkład Tarota, każda wizja jest podzielona tak samo na Polskę, jak i na wydarzenia światowe po rok 2030, wykonana częściowo. Pierwsza część wykonana została w roku 2020 po rok 2025, a w tym roku wykonałem już po rok 2030 i postaram się troszkę poza ten 2030 już na poważnie bardzo też, tak jak w tych wcześniejszych, zajrzeć i Wam przekazać, jak ewentualnie może prezentować się, wyglądać przyszłość bazująca właśnie na tym, co odsłoni Tarot i to, co ujrzę ja sam.